Wiedza Ojca Pio. Kolejne myśli i rozważania. Jak bardzo jesteśmy wszyscy zmanipulowani, że nie zauważamy, iż tego świata nie stworzył Bóg, mądry i prawdziwy, ale Bóg fałszywy w postaci aniołów, co opuścili kiedyś niebo. Dzisiaj niektórzy nazywają ich szatanami, albo inaczej rasami istot w galaktykach. Szatan, inaczej można go zinterpretować jako szata tego świata, też potrafi kochać, ale inaczej. Jest mądry, naukowy i nigdy prawie nie odpuszcza. Jest zatrzeciewiony. Mam nadzieję, że do czasu. Poza tą ziemią dzieją się o wiele straszniejsze rzeczy. Królestwa tych aniołów to wygoda, komfort, technologie na najwyższym poziomie i bale nienawiści. Ziemia już nieco się od nich uwolniła przez takich wysłanników z nieba, jakim był Jezus. Poniekąd dobry kolega wszystkich zbuntowanych naukowców. Ale byli przed nim i inni, którzy pomagali w zrozumieniu życia. Jezus to jeden z wielu wysłanników niebiańskich. Ostatnio był tu ojciec Pio, zakamuflowany w kościele, zakonie, pod pręgierzem władzy, reguł i ze związanymi rękoma. Mówił bardzo wielkie rzeczy, ale tylko osobiście niektórym przygotowanym do tego. Najczęściej w konfesjonale. Kościół nie ma zielonego pojęcia, kim był ojciec Pio, ani też o świętym Franciszku z Asyżu, ani o wielu innych wysłannikach z nieba, podobnych Jezusowi. Wszystkim po czasie zmieniono życiorysy i poglądy. I niewiele możemy dowiedzieć się poza oficjalną wiedzą Kościoła. Kolejna myśl.
Jeśli ktoś chciałby realizować się w religii, to polecam bardzo katolicyzm jednak, bo to najwłaściwsza religia od 2000 lat, to mi powiedział ojciec Pio. Oparta na miłości bliźniego i Bogu. I da się w niej żyć, a jednocześnie wzrastać w cnotach, dobru i tolerancji. Wiadomo, co Kościół wcześniej robił, ale to tylko przypadki. Tolerancja uwalnia nas od nienawiści, zachłanności i niewiedzy. Miłość po katolicku leczy skutecznie naszą skazę na duszy. Katolicyzm to nie tylko żydokomuna, ale jest tam wiele wspaniałych, świętych osób, niekoniecznie nazwanych świętymi. Katolicyzm pomaga przeobrazić się poprzez dar reinkarnacji narodowi wybranemu, pozytywnych ludzi, bez ambicji, władzy i terroru, ludzi szanowanych, przyjaznych tej planecie, zorientowanych ekologicznie, nawet w tych beznadziejnie trudnych warunkach bytu intelektualnego i materialnego. Kolejne. <clears throat> Zadajemy pytania. Dlaczego tak trudno jest się wydostać z tego kosmicznego obłędu galaktyk, ciężkiego kołchozu pracy? Według mnie jest to bardzo prosta odpowiedź. Dlatego, ponieważ ktoś inteligentny, a jednocześnie straszny, poprzez swoich zmanipulowanych wyznawców kontroluje tu wszystko. Nasze narodziny, relacje, wiedzę, a nawet próbuje zawładnąć naszymi uczuciami. Kolejne pytanie. Jaki przyświecałby temu cel? Odpowiedź jedna. Brak zasilania. Tak. Brak we wszechświatach boskiego perpetuum mobile. To jest powód. Nauczono się czerpać siłę i energię z boskiej duszy, której nie można zmodyfikować ani uśmiercić. By ten świat, piękny i marny zarazem, mógł jeszcze istnieć. Tylko pytanie, po co? Jezus znał na to odpowiedź.
Kolejne krótkie myśli. Komuś zależy na tym, by być Bogiem numer 2. I tu jest przyczyna naszych narodzin, życia i śmierci, ponieważ z tego zagmatwanego życia potrzeba czerpać energię dla podtrzymywania istnienia układu kosmosu. I aby naszym kosztem, nie tylko zresztą naszym, również innych żywych istot, im żyło się tu jak w raju. W imię własnej wygody i władzy niszczą wszystkich i wszystko, a jednocześnie ten chaos podtrzymują do istnienia, tak żeby produkował niewidzialną energię, wywodzącą się z bólu i przyjemności. Tak tu niestety jest. Kto ma oczy, widzi ten problem, lecz nie każdemu udaje się to rozszyfrować. Przypomnę, my również byliśmy tymi potężnymi istotami zła, aniołami po wyjściu z nieba. I teraz wyrzucono nas z raju przyjemności, nauki, postępu na stracenie, bo zaczęliśmy wracać do miłości jedynego Ojca, Matki. Uciekliśmy im z naszą wiarą, intuicją, pragnieniem boskości i życia wiecznego. Wyrzucono nas na skraj bogatej galaktyki, w chwili obecnej na naszą planetę Ziemię. Święci pokazali, jak można zakończyć to życie kosmicznie pozytywnie, poprzez całkowitą miłość i czystość intencji. W ten sposób można się zbawić. No i takie inne rozważania. <clears throat> Dzięcioł w drzewo stuka, a robaczek płacze. Bo dzięcioł stworzony przez innego Boga, robaczek przez innego. Konkurencja wobec terytorium i natury. Tacy niepoważni są bogowie. Stwórcy beznadziejnej natury, jaką znamy. Przy tworzeniu różnych zwierząt i różnic pomiędzy naturami zapomnieli, jak było w niebie, albo nie chcą o tym nawet słyszeć. To się nazywa pycha. Zakłamanie swojego wewnętrznego medium, sacrum.
<clears throat> Wszystkie gęstości mamy w sobie i wokół nas, lecz dusza nie podlega żadnej z nich. Ona jest ponad tym i tamtym. Miłością lekką i barwną można pokonać wszystko, wszystkie gęstości, wszystkie nieba upadłych aniołów, zatem galaktyki i te wymiary, które próbujemy naukowo nawet nazwać, tłumiąc to wszystko poprzez teorię strun, spinów, fotonów, kwantów, wirów, membran, matryc itd. Teorie i praktyki się zmieniają jak w kalejdoskopie. Dusza jednak pozostaje taka sama. Myśl wciąż istnieje, nawet bez nauki. Ciało wykonuje ruch jak miliardy lat temu. Nic się nie zmienia. Układ pokarmowy funkcjonuje i będzie funkcjonował, póki ta planeta i wiele innych nie przestaną istnieć. Co jest naszym rozwojem? Wcale go nie powinno być, bo zostaliśmy stworzeni kompletni. To kaprys pychy spowodował te anomalie, że teraz ubiegamy się o wiedzę i różne zasoby, gdyż straciliśmy prawie wszystko. W pierwowzorze nie miały one znaczenia, gdyż wszystko było kompletne i darmowe. Mamy nadzieję, że powrócimy do nieba. Jezus przyniósł tę wiedzę i wiarę, odświeżył to. I następna myśl. Moim stałym dziennym pokarmem jest tylko i wyłącznie czar zadowolenia i szczęśliwości. Inaczej trudno jest żyć, choć cierpienie zawsze przeważa w tym ziemskim systemie. Ciało nie jest tak bardzo istotne. Ciało z czasem wysycha jak woda w bajorze. Liczy się przelew duszy w rzeczywistość, którą oczami nadal jeszcze widzimy. I to na razie nas oczarowuje. Ale po odpadnięciu ciała fizycznego pojawi się nasze oryginalne ciało, którego zmysły są często którego zmysły są czysto niebiańskie. Te dopiero dają szczęście nieograniczone. Komórki fizyczne nas oszukają, zasłaniają wszystko. Póki co tak jesteśmy zespoleni z ciałem, że nie wyobrażamy sobie życia bez niego. No to się rodzimy tu. A inni manipulatorzy kosmiczni nam w tym pomagają. O wyzwoleniu całkiem zapomnieliśmy. Jeszcze może jedno albo dwie <clears throat> myśli. Zobaczymy. Dla każdej duszy niebo znaczy coś innego. Słowa Ojca Pio. Ale nie są to różnice tak wielkie, aby rozłożyły miłość na łopatki. Oczarowania, a to znaczy splendor wariacji, jak w muzyce. Miłość jest różna, a wszyscy ją kochają jak szaleni. Tyle przy niej zachwytów, miłych spędzonych chwil, tyle wypitego wina we dwoje, kwiatów, perfum, ładnych kresek na powiekach dam, przepięknych tatuaży, tyle spontanicznych tańców i pocałunków, tyle cudownej poezji, obrazów namalowanych gestami, tyle, w cudzysłowie, marihuany mistycznej. Tak się przejawia niebo. Zwyczajnie, a różnie. Z pełną gracją oraz rzemiosłem samoopanowania, by nie wystrzelić za bardzo, nie spowodować niesmaku w intymnościach dusz. Dusza, warto to wiedzieć, zawsze posiada ciało, nawet na ziemi. Dusza, ciało, niebo to nierozerwalna jedność. Nawet Bóg posiada ciało, ale kto by się nad tym zastanawiał? Nie umiemy jeszcze tego zaobserwować. Czy Bóg ograniczyłby się schematami? Zdrowy rozsądek mówi nam, iż jest wręcz odwrotnie. Dlatego tak kochamy Boga, bo spodziewamy się po Nim wszystkiego, zaspokojenia wszystkich naszych fantazji, jakie one by nie były. Chodzi o to, by wszyscy byli szczęśliwi na swój jedyny sposób, bez ograniczeń.
Dlaczego zmysły są smutne? Szkoda ich, to prawda. Smutne są, bo one nie czują i nic nie widzą. Jeśli chodzi o wielką miłość pozaziemską. Im starsze, słabiej czują cokolwiek. Jakie to przykre, mimo wszystko. Ale tak musi być, póki nie odpadną owoce naszych pradawnych działań, nie zostaną przerobione na smaki z nieba. Chcesz mieć radość, by ulecieć gdzieś hen? To poddaj się duszy i narracji swojej bajki. Twoje bajki są najpiękniejsze, prosto z nieba. W życiu na planetach, w realu mechaniki kwantowej, czy tylko teorii Einsteina, twoje bajki właściwie nigdy nie wydają się prawdziwe. Nie zrealizują się, ponieważ teorie naukowe fałszują od początku świata materię i umacniają ją w kłamstwie przeciw subtelności i miłości. Ale to nie szkodzi, bo radość bierze się z nienamacalnego i niewidzialnego oczami. Dlatego marzenia są realne zawsze w twojej największej sile mocy, wyobraźni, skąd czerpane są wizje i uczucia codzienne. Medytacje wyższe i zwykłe, zmysłowe tu i teraz to najcudowniejsza, realna twoja wizja. Twój chwilowy, subtelny zachwyt, zdobywanie wiedzy tajemnej, to mistyka na miarę wiecznego istnienia. Ziemia jest odbiciem, cieniem nieba. Życie tu uwikłane jest w problemy prawa, sztucznego sumienia, reguł i bardzo słaby, sekundowy seks niebiański. Warto to zauważyć. Dusza to przede wszystkim wspaniałomyślna, nieograniczona wyobraźnia i wola. Kto tego skosztuje, znajdzie szybko wieczne niebo. Ale poza materią, w materii niebiańskiej energii. I jeszcze trzy myśli, na tym zakończę.
Usprawiedliwianie jest przejawem tolerancji, z czego najprzyjemniejsza jest zawsze miłość. Tolerancja szanuje wolność. To najwyższa forma miłości na ziemi. Ta, którą oddaje się życie. Na przykład mama za swoje dzieci, nawet za te złe. Celnicy i nierządnice wyprzedzą was do Królestwa Niebieskiego, powiedział Jezus do ludzi, apostołów. Biedny był. Jakie musiał dostać cięgi za te słowa. A kapłani, pycha, Kościół upadły, który niestety zeszedł na dno, jak mi ojciec Pio powiedział. Ale jest szansa, wszystko się kiedyś oczyści, odnowi, będzie lepiej. To może już na tyle.
Wiedza Ojca Pio, przekaz zaświatów, tajemnica tysiącleci, głos dla całego świata, w słowach ukryta prawda, głęboka i wzniosła, dla ludzkości przesłanie, jak ścieżka ku gwiazdom. Cierpienie, co prowadzi nas do doskonałości, duchowy wzrost, miłość, co w sercach rośnie. Ojciec Pio, przewodnik wśród mroków i światła. Jego wiedza to skarb, nasza droga niełatwa. Przez lata rozmowy, słowa pełne mocy, Ojciec Pio przekazał mi tajemnic wiele o przyczynach, skutkach duszy i ciele, o cnocie i grzechu, co w sercu się plecie. Cierpienie, co prowadzi nas do doskonałości, duchowy wzrost, miłość, co w sercach rośnie. Ojciec Pio, przewodnik wśród mroków i światła. Jego wiedza to skarb, nasza droga niełatwa.
Przez lata rozmowy, słowa pełne mocy, Ojciec Pio przekazał mi tajemnic wiele o przyczynach, skutkach, duszy i ciele, o cnocie i grzechu, co w sercu się plecie. Cierpienie, co prowadzi nas do doskonałości, duchowy wzrost, miłość, co w sercach rośnie. Ojciec Pio, przewodnik wśród mroku i światła. Jego wiedza to skarb, nasza droga niełatwa. Najświętsza edukacja święta, w księdze słowa Ojca Pio, mądrość niepojęta. Ziemia, niebo, kosmos, całość, co nas łączy, w miłości, co przez wieki ludzkie serca łączy. Otwórz księgę gdziekolwiek, czytaj wyrywkowo, myśli lat minionych, lecz wciąż nowe słowo szlifowane z troską, by klimat oddać wiernie. W rozmowach z Ojcem Pio serce rośnie niezmiernie. Wiedza Ojca Pio, przekaz za światów, tajemnica tysiącleci, moc dla całego świata. W miłości odnajdźmy siłę, drogę do zbawienia. Ojciec Pio w sercach naszych, przewodnik i natchnienie. Wiedza Ojca Pio, przekaz za światów, tajemnica tysiącleci, głos dla całego świata. W miłości odnajdźmy siłę, drogę do zbawienia. Ojciec Pio w sercach naszych, przewodnik i natchnienie.